Ten Marcin Gierki dzisiaj weźmiemy sobie pod lupę czołg brytyjski czwartego tieru, niszczyciel czołgu, czołg Alecto. Jeśli chodzi o parametry, najpierw przejdźmy do parametrów po kolei właśnie. Jest czwarty tier drzewka brytyjskiego. O. No i jeśli chodzi o parametry, to mam tutaj punkty wytrzymałości 490, jak na niszczyciela, który jest to dość dobrze, uszkodzenie 90, szybkostrzelność 9,2 sekundy, przebicie 110 mm, pancerz 9 mm, prędkość 35 km na godzinę, obrót 43,97 stopnia na sekundę. Tutaj mamy resztę. Masa 9,13 tony, prędkość kadłuba 43,97 sekundy, czas celowania 3 sekundy, prędkość pokonania przeszkód 106, droga, ziemia 78, woda 68. Tutaj punkty patrzymy, pancerz, główny pancerz kadłuba przód 10, boki 10, tył 10 kadłub. Szansa na potrzebny silnik 20%, jeśli chodzi o pancerz, jest dość no słaby, no jak na czwarty tier. Zasięg widzenia 253 metry, kamuflaż bez ruchu 65, podczas ruchu 39, przyczep bez ruchu 24. Gdzie to jest? Ogień na minutę 830, najgorzej, czas przeładowania prawie 7 sekund, bardzo długo. Przebicie przeciwpancerne 110, podkalibrowe 180, odłamek burzący 125, w miarę dobrze. Uszkodzenia przeciwpancerne 90, podkalibrowe 80, odłamek burzący 100, mogło być lepiej. Czas celowania niecałe, trochę ponad 3 sekundy. To jest bardzo dobrze. Przerzut na 100 metrów 0,350. Obrót, limit obrotu działa, góra 25, dół 5. Tutaj do góry to jest bardzo dobry wynik, na dół nie jest taki dobry. Limit obrotu działa 15, lewo, prawo też 15. Maksymalna prędkość 36 km na czwarty niszczyciel. Nie jest najgorzej, też 16, tu jest gorzej już. Maksymalna prędkość 34 km. Stosunek mocy do masy 19 ton, trochę ponad. Masa 9,14 tony. Dość mało waży, jak na czołg. Dobra, przepraszam bardzo, muszę ten. Ja miałem wizytę w pokoju. Dobra, wracając, to prędkość obrotu kadłuba 41 stopni. Zdolność przekuwania przeszkód 96, droga ziemia 81, woda 63, moc silnika 175 koni mechanicznych. Co już nie powiedziałem. Nie, moc silnika dość dobra jest. Tutaj pokonywanie przeszkód też ale dobre. Prędkość obrotu kadłubu bardzo dobra. No. Jeśli chodzi o punkty wytrzymałości, to już o uszkodzeń to już wszystko mówiłem. Chodzi o te parametry. Parametry są dość dobre jak na czołg czwartego tieru. I co, teraz jeszcze wam pokażę, jak wygląda z tej strony ten niszczyciel czołgów. Jest dość niski, no ma w każdej stronie, no jest bez pancerza, ogółem ma słaby pancerz, ale dość jest niski, mały, zwrotny. Bardzo taki mały, no, mały, niski. Ciężko ogólnie ten czołg trafić w bitwie. Ale dobra, przejdźmy do bitew. No, dwie bitwy stoczymy tym czołgiem. I no i ten. I zrobimy sobie opinię na ten czołg. Ten temat czołgu, czy jest dobry na czwarty tier, jeśli chodzi o niszczyciel, czy tak nie za bardzo. Dobra, na jakie tiery? Na czwarte, piąte. Jestem jedynym niszczycielem w drużynie. U nich nie ma w ogóle niszczyciela. Oczywiście jako niszczyciel. Co ty robisz, chłopie? Co ty robisz? Weź tym średnim to tak.
No, na boki tutaj jest, jeśli chodzi o podnoszenie, czy ten na boki to działa, żeby go przesunąć, to dobrze, jeśli chodzi o, żeby go do góry podnieść, to jest bardzo, bardzo ten, dobrze, jeśli chodzi o ten, o podnoszenie działa do góry i do dołu tak mniej się podnosi, no. Jak możecie zauważyć, bardzo wodny, trochę obrót ma powolny, ale nie jest też najgorszy. Tutaj mamy jakieś zetki, czołg. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Zwracam ten zetki uwagi. Dawaj to panowie, dawaj to, dawaj to, dawaj to. No co ty tym PZ-em robisz? Robisz? No kurde, no. Chłopie. Jedziemy. Niszczyli go za mnie, no tam. Już chciałem go ja zniszczyć, a myślę. No i się schował. To KW1. No kuźwa, co ty? No jak na czwarty tier to uszkodzenia są 92 uszkodzeń to przeładujemy sobie. Mamy tego chuja. Chuja, no. Którego to nie jeszcze sobie właśnie. Lecimy, lecimy, lecimy. Dobry panie. Dobra, lecimy na niego. A to co możesz. Kurde, nie ma, nie go. Nie może uciec, nie może uciec. Gonimy go. Jestem od niego szybszy. Zwinniejszy. Gdzie ty jedziesz?
O, cwelu jeden. Myślę, że uciekniesz mi. Nie na tym, nie na tym. Kurde, ma, te działo jest niecelne, wam powiem. Dużo, długo skupia. To jest właśnie z tego działa, że ono długo skupia. 72, no mało. Małe obrażenia to działo. Ogółem, no. Inaczej to działo. No, zdaje, no jest dość niecelne, długo skupia w ruchu. Dobra, jeszcze jedną bitewkę se, o, tutaj mam misję. Jeszcze jedną bitewkę se polecimy. Właśnie, jeszcze jedną wam pokazać dokładnie, jak ten czołg się sprawuje w bitwach dwóch. No. Dobra, ja zaraz panowie lecimy. O kurde, oni mają też niszczyciela. To może być ciężko. Jak się przeczytać? 106, o, to jest tutaj już mamy 65, no.
Jeszcze raz i pójdzie w piach. Jest nasz. Niezły strzał.
Kurwa.
Cel zlikwidowany. Następny proszę. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Niezły strzał. To musiał poczuć. Oberwaliśmy.
No nie, z jednym zginąłem, no. Zginęliśmy. Dobra, jeśli chodzi o ten czołg, to jeśli chodzi o plusy, na pewno plusem jest to, że no jest ma. Czekajcie, jeszcze tutaj skrzynkę otworzę, zobaczymy, co wyleci. No słabe gówno, gówno wleciało z tej. O, z tej tak samo gówno.
I dobra, wracając do tego Alecto, to minusem na pewno jest to, że on nie ma pancerza. Pancerza nie ma, zacznijmy od minusów pancerza. No i to działo też nie jest celne, jeśli chodzi o w ruchu, bo jak się wstanie, jak się stoi, to ono dość celne jest. No i też jeśli chodzi o minusy, to nie pancerz, tylko te uszkodzenia. No 106 na czwartych tierach to nie za dużo. To nie za dużo, jeśli chodzi o czwarte tiery. No uszkodzenia tego działu też są właśnie tym problemem. No to jest minus właśnie tego czołgu, że no te uszkodzenia są za duże. Kolejnym minusem jak dla mnie jest to, że to działo trochę za długo właśnie przeładowuje. Te 6,5 sekundy to nie jest dobry wynik jak na czwarty tier, no i mogło na przykład 6, 5,5 sekundy, a nie 6,5. Trochę to przeładowanie jest za długie jak dla mnie. Jeśli chodzi o ten czołg. Dobra, plusy to na pewno zwrotność, mobilność to jest duży, duży właśnie plus tego czołgu. Tylko myślę, że on bardzo jest zwrotny, bardzo szybki jak na swój tier, jeśli chodzi o niszczyciele. No i właśnie ta mobilność, ta szybkość, ta zwinność to jest jakiś jego plus. Kolejnym plusem jest to, że no jest dość mały, dość niski i jakby też mniej jest zauważalne czołgi. Plusem też na pewno tego czołgu jest to, że no ma dużo HP na czwarty tier, 490 chyba, albo 480, to nie jest jakby też, to nie jest częsty widok w czwartych tierach, jeśli chodzi o HP. No plusem HP też jest, no dla mnie. I ostatnim plusem, który widzę w tym czołgu, to jest to, że do góry tak dużo się to działo podnosi, że te 25 stopni do góry, no robi robotę swoją. I to, że na boki też w miarę dobrze to działo się jakby przesuwa. Jedynym minusem, jeśli chodzi o to działo jeszcze nie powiedziałem, to na dół, te opuszczenie w dół no, mogło być troszkę, troszkę, troszkę lepsze. Dobra, chyba to było na tyle, jeśli chodzi o ten czołg. Jak dla mnie, moim zdaniem, ten czołg to jest taki średni czołg czwartego tieru niszczyciele, jeśli chodzi o niszczyciele. Są lepsze na tym poziomie czołgi czwartego tieru, jeśli chodzi o niszczyciele. Dużo lepszym już jest, jeśli chodzi o brytyjski niszczyciel AT2. No, AT2 jest dużo, dużo lepszym czołgiem, jeśli chodzi o niszczyciele.
Właśnie to jest jakby taki jakby czołg, który no musi przejść, żeby przejść do AT2, jeśli chodzi o niszczyciele brytyjskie. Też mówię, że ten czołg nie jest najgorszym, jeśli chodzi o niszczyciele czwartego tieru, ale też nie jest jakby takim najlepszym, najfajniejszym. Ma swoje mankamenty, ma swoje minusy, ale z nimi trzeba się jakby to liczyć. No. Co, to było na tyle, jeśli chodzi o ten film. Trzymajcie się. Zostawcie suba, łapkę w górę, napiszcie komentarz, napiszcie swoją opinię o tym czwartym tierze niszczycielu czołgów brytyjskim. Jak wy uważacie, jak wam taki czołg się podoba, co wam w nim odpowiada, co nie. No i co? To było na tyle. Trzymajcie się, do następnych filmów. Cześć.